To ogromna przyjemność być tutaj w Szepietowie. Od kilku dni wszystkie drogi prowadzą z Polski do Szepietowa. To dzisiaj w Szepietowie jest ponad 600 wystawców i przewidywana jest około 100 tysięcy osób zwiedzających. Przepiękne wydarzenie. Nie musimy już jeździć na inne regiony naszego kraju. To tutaj wszystkie regiony przyjeżdżają na Podlasie, to tutaj jest tą najlepsza produkcja, to tutaj jest coś do popatrzenia, do zwiedzenia i po prostu do popatrzenia zmian, które zaistniały w 25 latach. Region Polski to region podlaski. Zapraszam tutaj do Szepietowa, to tutaj na Podlasiu, w Szepietowie rozstrzygają się najlepsze wystawy w kraju. Absolutnie mówię to z ogromną odpowiedzialnością i świadomością, bo mam przyjemność bywać na innych wystawach, w innych regionach naszego kraju. To tutaj w Szepietowie od wielu, wielu lat. Dzisiaj mamy 28. wystawę zwierząt hodowlanych w Szepietowie. Ona jest naprawdę najlepsza, jedna z najlepszych w kraju pod względem wystawców, zwiedzających. To jest naprawdę wystawa dedykowana dla polskiego sektora rolniczego.